Siema, ja jestem Kasu, a w tym filmie chciałem wam powiedzieć, że utworzyłem własne S M P dla mniejszych youtuberów. Mam nadzieję, że y, będziecie chcieć grać na tym S M P i że dużo osób się do niego zgłosi. S M P będzie nosiło nazwę Zombie S M P, ale co będzie wyróżniać ten serwer na tle innych serwerów S M P? Serwer będą wyróżniać Zombie Apocalypse, Lifesteal oczywiście, Mm. Drop S M P. I myślę, że to wszystkie pluginy, które będą, y, a jak będą jakieś inne, to będę Was informował na mm, Discordzie, którego macie w opisie. Mam nadzieję, że dużo osób y, złoży rekrutację. Widzimy się w kolejnych filmach na moim kanale. Nara.